Przyszliśmy do cioci Rej, ona tu sprzedaje jedzenie. Ma takie. Takie menu, jeśli ktoś się potrafi przetłumaczyć. A jak nie, to nam zaraz przetłumaczę. Hi! Hi. Słuchajcie! <laughs> A tutaj na zapleczu przygotowują się rybki. Przygotowują się rybki. To są chyba tuńczyki. Ta jeszcze żyje delikatnie. <laughs> ไปเที่ยวไหนมากินข้าวยังกินแล้วกินแล้ว Zusek oui. ją upujemy. Mm. Nie wiem czy tu na górze też mają Nie, no, To chyba nie. Chyba gotowa. Mm. Ale to muszę dobić, bo ona jeszcze żyje. Was alive, still alive. nie mytaj. Tak, to już jest. Tak? Tak. Mogę to zrobić. เออนเดี๋ยวไปเมืองพิบัตมีมีฟ้าเปล่ามีทําได้โําทาได้ละเอียดนะเขาทําเป็นใช่เ<ม>ขาทําเป็นเขาทําสะอาด <laughs> เดี๋ยวเขากลับไปก็คิดถึงแม่สิเขาต้องคิดเ a i after, after n After this, I think or not? No need, no need to no clean. Need. Ah. She will clean one more time. Mm. Is it tuna? No, it's not tuna. It's the one that we eat at my father. He grill for me, he grill for us. Zing. This is this small one? Hmm. A tu ciocia gotuje. Będziemy robić padka mu z wieprzowinki Mu to jest wieprzowina padka pao. Dla wujka sześka. Patelnia się rozgrzewa. ไก่ดาวสุกหรือไม่สุกไก่ดาไม่สุกไหนปั้งไม่ไหนปั้งล้านปลาไม่เผ็ดเผ็ดหรือไม่เผ็ดไม่เผ็ดไม่เผ็ดไม่เี็นใ่อยด์กอดกุศพอไหมพอ เดยกกินไม่หมดนะเสดายนะถ้ามันเผ็ดมันกินไม่ได้ทูกตาเผ็ดก็กินหมดไั้วาเผ็ดก็ไม่เผ็ดขมไม่เผ็ดก pet, กเผ็ดกอบเผ็ดอ,อ๋อหมูชิ้นเนี่ย เผ็ดไปแล้วก็กินไม่ได้หูตาแดงหมด

Ile moment i danie gotowe. Topuna krab. Mm, pyszności. Aroyla? Mięsko, jajko, sadzone, ryż pod spodem. Troszeczkę chili, ale nie dużo chciałem. Ujemy teraz. O Mm. Like yeah. No może dać trochę. Ha? No, to... Jest troszeczkę ostre, ale właśnie takie mm. jest dobre. Mm. Trochę. co zwydny. Nidno i... Zrozumiałem. Mm. Mm. Chwilę moment daniem przygotowują od zera takie danie kosztuje prawie około 8 zł.

Dzięki za oglądanie. Łapki do góry. Subskrypcja. Mile widziane.